Hej, hej, witamy wszystkich. Tutaj Timber Take i dzisiaj ze mną.
Amperion. Siema.
No i będziemy grali w Groundeda.
Tak, dokładnie. No piszcie, raczej będzie z tego seria, więc no,
I gramy w grę.
Dokładnie.
Same plusy. Oczekiwanie na innych graczy. Ładuj się szybciej.
Powinno mnie zaraz załadować. Czekaj.
O, jesteś. Skipujemy czy nie?
Jestem? No, można skipnąć. Albo nie, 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 nie skipujemy, nie skipujemy.
Dobra. Dobra.
Bo nawet w sumie nie wiemy, co to jest. Czekaj.
Wacky Pancho fruit flavor? Introducing Apricot. It's a punch to the gut. So stop by, fill up, and make sure you get your Billy Hog hot dog before you jet away.
Ale ładnie to zrobili, szczerze.
No.
Good morning, Brook Hollow.
Ej, dobra, a może to warto jest zapamiętywać? Bo to może są jakieś info.
We have a special breaking report.
Nie, może.
The police department has released information
Dobra, no to tych czterech zaginiętych, tak? W sensie w tych...
They were last seen earlier this week, and the only connection between the
Tych dzieciaczków tam.
Dokładnie. W ogóle warto zauważyć, że to jest 1990, nie?
teenagers is that they are all
To jest też ciekawe.
This could be linked to the disturbing trend
To jest rok przed rozpadkiem Związku Radzieckiego.
from our otherwise quiet town.
No, no, no.
Czy to jest przypadek? Ja naprawdę tego nie sądzę.
Dobra, czekaj, bo tu są płatki jakieś śniadaniowe, może dodali w takim razie. Te czarne mrówki, te czarne mrówki, dobra.
Czarne mrówki.
Jakiś zegarek. Roślinki, no to wiadomo, no bo ta gra polega w zasadzie na roślinach, można tak powiedzieć.
A nie na robakach?
No też. No, survival roślinowo-robakowy, nie wiem, jak to nazwać.
Tam jest ta biedroneczka.
I ładnie to wygląda.
No i wszystko spoczko.
Podoba mi się to intro.
No,
Dodam kiedyś, że kiedyś graliśmy w tą grę.
Postarali się. No kiedyś graliśmy, ale to było całkiem dawno temu.
No.
I niektóre z tych rzeczy w ogóle nigdy nie widzieliśmy.
Bardzo dawno temu. Nie, niektórych tylko większości.
No,
Najprawdopodobniej. Na przykład tego intra kiedyś nie było.
Znaczy kiedyś chyba dużo krótsze było.
No, można tak powiedzieć, bo to chyba było tylko przyciemniony ekran i rozjaśnianie się go, czy coś takiego. O, coś takiego było.
Dobra. Jest.
What?
No, ty też masz włączony samouczek?
Where am I?
Wyłączyłem go sobie jakiś czas temu.
Roots?
A, okej, dobra.
Przy nagrywaniu.
Can't be.
Czyli jestem.
This must be one of those prank TV shows.
No dobra.
Wait, what are you doing here?
Your guess is as good as mine.
The speedy little green. No, no, no. This isn't looking good, man.
O, zabiłem, dobra.
Dobra, to może przeanalizuj tam te trawy i w ogóle takie rzeczy.
Ja jedzonko zdobywam.
To zdobywaj.
Ciekawe, jak taki ryjkowiec tak naprawdę smakuje.
Ja bym nie chciał wiedzieć.
Nie no, wiedzieć to bym chciał. Jeść to niezbyt.
No, można i tak. Czekaj. Materiały tutaj pozbierajmy.
O, już jestem przy strefie gazowej.
A i sugeruję, żeby ten odcinek trwał też tak z 30 minut mniej więcej. W sensie klip może trwać więcej, nie? Ale po cięciach najlepiej, nie?
Nie.
30 minut.
Chcę przypomnieć, że to ty robisz cięcia, więc.
No, no tak.
<laughs>
Wiadomo. Dobra, przeanalizuj to wszystko tutaj.
Yonder lady with the Clover Forest. On what errand?
O!
Logic dictates that there are probably more of these stations around.
Bijemy się z Biedronką?
If I keep searching, I'll find some clues.
Nie.
Some
Nawet dla kontentu to nie ma sensu.
Science. Ogólnie to ja pomijam te cutscenki, bo one są całkiem nudne, jakby po prostu to się kręci.
Ej, pa, tu masz batoniki jakieś. Tu masz batoniki jakieś i karta czegoś tam. Test bezpieczeństwa, godzina 13.
Przecież batoniki już były.
Super jednak to. Ciekawe.
Ja chcę włócznię.
A, dzięki, zostawiłeś dla mnie jednego, miły jesteś.
Ej, serio, czemu ja to zrobiłem?
Whoa, look at the size of that ant.
Dziękuję.
Mrówka.
I'm just glad it's not big enough to squish me.
<laughs> You and me both.
Dobra, lecimy do tego.
Co to było? O! Co ja mogę zrobić? O!
Got a new one.
Ej, fajne to. Mogę robić jakieś zdjęcia tym postaciom czy coś.
A, fajne.
I spy.
Mrówka! Wracaj!
Ej, bo ona coś dropnęła. Chyba. Czy to ty?
Tej mszycy coś dropnęła. Ten soczek mszycy.
A, okej.
Czy daje się opłacę ją? Ta opłaca się. Uuu.
Ej, czekaj, bo ja tu widzę te ulepszone mrówki, te, jak one się
Żołnierzy?
I'm not picky.
nazywały, no.
That's a soldier ant.
Ta, człowiek zjadłem
O kurczę.
Can't tell the difference from here.
tego.
Czekaj, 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 bo na mnie agro ma. Może ucieknijmy od...
No teraz na mnie. No ta, uciekamy od mrowiska przecież.
No, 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 żeby na nas się nie rzuciły te mrówki wszystkie.
Które nie zblokowałem idealnie. A, mam mrówkę, dlatego tracę HP. Da, zblokowałem go idealnie.
Nie.
Zabiłem żołnierza.
Włócznię straciłem, włócznia mi wpadła do mrowiska.
Przecież masz ręce ją.
Nie, ale jedna z trzech, bo sobie skraftowałem trzy,
Czemu ty masz trzy włócznie?
żeby rzucać. O, siema żołnierz.
Mądre, mądre.
<gasps> Ale damage.
Kawałek parówki.
Jaki ci żołnierze naprawdę mocny damage biją. No dwóch żołnierzy się na mnie rzuciło.
Hey, buddy. Watch out.
Nie. <laughs>
Musimy sobie zrobić różdż do jedzenia.
Pomocy. Pomóż.
Uciekaj po prostu.
A podniesiesz mnie? Albo nie, dobra.
Ty umarłeś?
Nie, na szczęście nie. Ale już było blisko.
To jak ja mam cię podnieść?
Nie, bo myślałem, że się już, że mnie dotknie i przeżyłem cudem.
Sucha trawa, sucha trawa, sucha trawa, chyba muszę po to siekierę mieć.
Dobra.
Wytwórz.
Chodź tu, żołnierz.
No kawałki suchej trawy od razu dostaję.
Nie, mrówki się na mnie uwzięły.
Dziękuję, dziękuję. To może uciekaj.
No, no, uciekam.
No dobra, skoro dwie na tobie są, to mogę ci pomóc bardzo łatwo.
No to sobie pożyłem.
Nie!
I can't catch my breath.
Zbierz tam tą żołnierza.
A, zabił mnie, sorry.
Ech.
Dobra, tam żaden problem.
No, wiesz, co to jest za dzień bez śmierci, no nie?
Wracam się od razu, no tutaj jest moje.
Things are still here. At least I didn't lose all my stuff.
Dzień bez śmierci to nie jest dzień. Pamiętajmy o tym.
Dokładnie.
Oż kurczę. Kolejnego mam na sobie, jakbyś chciał pomóc.
Zaraz bym ci pomógł, tylko że włócznia moja na kawałku suchej trawy utknęła.
Okej.
Bo ścigałem za jakąś mrówką. Gdzie ty jesteś?
Perfect block, co jest? Nie, ja już sobie z nim poradzę. O dziwo.
No spoko, dzięki za lód.
Aha.
<laughs>
Oho.
Idę nam jakieś jedzenie zrobić.
Mam mało. Chyba.
Znaczy ruszt. Czekaj, jak to się nazywa.
Nie, nie umieraj.
O,
Podniosę ciebie, ale nie umieraj.
no, chodź tu. O, dzięki. Nie, nie, nie.
Jay, to normalne, że po prostu zaczynam o randomowych rzeczach gadać, co nie?
Nie, wytnie się.
Nie no, według mnie dobre.
Wytnie się raczej.
Nie dotykasz tego.
Czy to jak wolisz. No dobra.
Nie no, zobaczymy. Pan jest edytor, pan może. Cokolwiek pan zrobi, ja wrzucę. <laughs>
Dobra, crafting ten.
No muszę najpierw sok zanalizować.
Crafting.
Dobra, mamy stół rzemieślniczy.
Dobra.
Sam warsztatowy, przepraszam.
No, czemu nie mogę tego podnieść? O co chodzi? O. Dobra.
Wyładuj wszystkie. Co to jest pod H? To jest, ja mam emotki jakieś.
Co? Ej, faktycznie. <laughs> Co to jest? Od kiedy w tej grze są emotki?
Ej, słyszałeś to?
Tak, słyszałem.
Jay, co potrzeba na maczugę z... A ja mam przecież już składniki na maczugę.
No wiem, bo pozabierałeś mi lód z mrówek.
Dobra, z jednej mrówki ci zabrałem.
Please translate from Nerd Speed Bots.
Czekaj. Szukam żołnierzy.
Mam dla ciebie jedną główkę żołnierza, jeżeli potrzebujesz.
Okej, dobra. A, to z tego, co mi zabrałeś.
No widzisz, idealnie.
Czekaj, bo agruję na sobie tego żołnierza. No nie, dwóch się zagrowało.
Idę ci pomóc. Znaczy masa coś tutaj mrówek.
Oho, no to będzie dla kontentu.
Trochę dalej bym ich tym razem zabrał.
Nie, dla kontentu.
Oj! Perfect blokowałem żołnierzyka. Oj, oj. Zadało mi masę obrażeń.
Będłem.
Kto by się spodziewał?
Someone help me!
Też kto by się spodziewał.
Dobra, nie, ja się poddaję. Bo nie mam szans chyba. Pójdę ci pomóc.
Zabiłem jednego żołnierza. Zabiłem trzy mrówki.
Idę ci pomóc, idę ci.
Co jest? Zabiłem je wszystkie.
Jeszcze tam czekają na ciebie.
Max, you better not have messed with my stuff.
Nieważne, ja idę ugotować jedzenie. Ja się czuję jak król totalny.
No dobra. Ja nie mogę.
Może i zabiłem tylko parę jakichś niepotrzebnych mróweczek, ale wiesz. Ja się czuję jak szef.
Dobra, to daj mi te części na maczugę.
To teraz potrzebuję meszek z tego. Upuść. Masz. Jedna ci chyba wystarczy. Czy jeszcze jedną potrzebujesz?
Nie. Jeszcze jedno.
No to masz. A na części jakiekolwiek potrzeba? A nie potrzeba na set to.
Dobra, mam. No! Nie wierzę. Dobra.
Dobra, ja akurat pójdę pokazać widzom początek fabuły.
Just like a fruit bat. Oh, what is that? Showtime. <laughs> Just like
Dobra.
Ten jest przez to
laser tag.
Pozabijałem troszkę tych
blokowany.
Nothing happened.
mróweczek.
Looks like the other two lasers are blocked.
Zostały zgładzone.
After all that build-up, this big mysterious computer doesn't do anything. Man.
In my experience, that's 99% of what using a computer is all about.
These things are never gonna catch on.
Dobra. A ten jest ten zniszczony.
Looks like that little red thing's itching for a fight.
Te mam mróweczki.
Jest ostatni. To jest ostatni. Zabijam więcej tych mszyc. Dobra, więcej jedzonka jadam.
Dedłem. Kolejny raz.
Przestań umierać ciągle.
Ale speedrunuję śmierci, żeby zdobyć jak najwięcej tych mrówczych części.
Dobra.
Już trochę ich zdobyłem. Farmię nam. Jak coś. Ty możesz mniej umierać, bo ty dla widzów to robisz, nie?
Dobra.
Ale ja będę takim jakby farmerem.
No rozumiem, będziesz po prostu umierać.
Mhm, dokładnie.
Łodygi śluzowca zbieram.
Eee! Od kiedy on tak może, kurde, zrobić?
Ja muszę więcej tych mszycy pozabijać. Czym roztoczę.
Aha.
Później to się zamieniam.
Kolejne mnie wzięło od pleców.
Nie, mszyce to są coś innego przecież. To są te zielone.
No tych mrówek jest tam za dużo. Hmm?
No.
No nie wierzę, dobra. Nie, ja mam dość.
Activate. Pierwsza część fabuły, można powiedzieć. I to wybucha po prostu. Ładny to jest efekt.
Ej, tam jest Shrek ten w tle.
Did you hear something that sounded like a big
Jakiś.
Co to
far
O kur...
było?
explosion?
Czemu?
By that, do you mean far-off explosion?
Ej, bo ja mam... Jakby się zbugowałem. O, dobra, już nie.
Avalanche, kaboomy sound?
Nie wiem, jakiś Shrek tam był w tle.
So you heard it too?
Taki.
Ja też go widziałem.
Nie wiem. Ej, co to ma być? Brat cheatuje. Przyzwał sobie tych. Normalnie bym wygrał. Gdyby nie ta mróweczka upierdliwa.
I need some help.
Masz problem? Nie, nie atakowała mnie, ale patrzyła się na mnie, jakby miałem je zaatakować, mówię ci.
It's not so bad, Pete. I got you.
Okej.
One tiny Pete, back in the game.
Jeden mały Pete z powrotem w grze.
Wiem, ta postać jest dziwna.
Chyba już mogę cały set zrobić.
Ej, a można chesta zrobić?
A nie, nie stać mnie przez to. No można przecież.
You can be smart, fast, lucky, or just armor.
Gdzie?
Nie pamiętam, czy my możemy już go zrobić. Chyba jeszcze nie. No nie.
Czekaj, a może pójdziemy zaraz do tego wybuchu, tylko...
No dobra.
Tylko zrobimy tam młotek, bo pod dębem, jak sama nazwa wskazuje, dąb żołędzie, nie?
No kolejno.
Rozumiesz? Więc trzeba tam iść. Żołędzie to zawsze coś.
Hey there, buddy.
What's up?
We're talking to the
Luknij sobie.
Luknij. Co jest? Wiesz co?
No. Aha.
A nie, że zrobić wypchaną potrzebę meszek z roztoczy.
To idziemy na roztocze.
Chciałem zrobić wypchanego żołnierza.
Wypchanego... Nie, nie ma szans.
Ale jeszcze po co? Dobra, chodźmy pod dąb.
Może... Możemy w przyszłości zrobić.
W drodze pewnie zabijemy parę jeszcze roztoczy na resztę twojego setu. A masz jakąś część?
Dobra, wyfarmmy te roztocza po prostu.
Oh, it's getting dark.
Dobra.
Nie, nie mam żadnej części.
Probably find somewhere to crash.
Może też będzie na później, bo Arrowsy się z tego co pamiętam kraftuje. Tych roztoczy całych.
Nie, łuku to nie mamy.
Ale będziemy mieć, więc...
Whoa, why don't you just stay over there, small red insect?
Aha. Kurde.
Bijemy się ze strzelem?
Można.
He's spotted you.
Ale chcemy?
Znaczy, ja nie mam HP. Ale można.
To może nie.
Nie no, mogę, bo się uleczę tym.
No dobra.
O. Już mam fula, już mam fula.
Bombardier
Ja sobie zjem kawałki
OP jest.
beetle, put on your peepers.
pił.
The peepers, they do nothing.
Czekaj. O.
Dobra.
O, ale dostałem.
Atakuję gościa. Dobra. Da, nie żyje. Dwie części, jeden ruczoł.
No i ładnie. Dobra, no i fajnie. Ty, ale on mocno obija, jak w ciebie trafi.
No to jest mocne, ale chyba nikogo z nas nie trafił.
Nie no, mnie trafił, ale...
A, dobra.
Ale żyje. O dziwo żyje.
No ale żyjesz, no to jaki problem? Wiesz, tam jeszcze jest?
Nie, nie, content czy nie?
To już za dużo kontentu.
Dobra.
Kurde.
Zobacz.
No.
Patrz co tu jest.
I serio, tak blisko to możemy po to pobiec chyba.
Oho. Ledam. Ale mam część.
Nie radniesz. No.
Ledwo, ale jest. Dać ci? Proszę.
Masz, będę trzymać ci. Coś jest z tym wiadrem?
Nie no, chyba nie. O, jest włócznia.
To była moja włócznia, próbowałem ją trafić w pszczołę.
A, <laughs> okej.
Jesteś, tam jesteś. Ogólnie to przydałoby się... Co nam by się przydało? Możemy pójść do tego dębu.
Ej, patrz, patrz co tu jest, patrz co tu jest.
A, dobra.
Scabby. Additional flavor scheme available.
Czekaj, a co było pod tym stołem?
Nie wiem, czy chcemy wiedzieć.
Jest jakaś dziura, zaczekaj.
Gdzie?
Tutaj jest jakaś dziura. Gdzie ja jestem? A, to prowadzi dosłownie nikąd.
Ej, bo chyba to prowadzi do końca mapy, więc lepiej nie.
No czyli dosłownie nikąd, dobra. Dawaj, eksplorujemy sobie po prostu, później do dębu pójdziemy.
Dobra. Dopóki na coś nie natrafimy.
Nieważne.
Gonna have a look around. I see you.
O,
Przechodzimy cichutko.
content?
Nie, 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 z nim nie content. To nie będzie content.
To będzie content.
Nie, proszę cię. Będziemy po prostu uciekać od niego.
No właśnie.
<laughs> Ale
Russian Roulette. Nie powiodło się, na szczęście.
dlatego się nie gra w ruską ruletkę.
Dobra.
Bo za którymś razem się powiedzie. Powiedzie jest takie słowo?
Ej, pa, ile tu jest tych gałązek, to można ich nazbierać trochę.
Ej, serio. Co to jest wbite jakieś? O, zgniła klinga larwy.
Co to jest?
Jakiś nożyk, powiedzmy?
A, to jest taki sztylet chyba. Z tej larwy całej.
No. On jest dobry? Zobaczymy.
Nie wiem, on jest chyba gorszy od tej maczugi.
No nie wiem. Czy larwy są trudniejsze do zabicia?
Dobra, tutaj coś znalazłem.
Co daj mi spróbować. Wiesz co, sam już nie wiem, które jest lepsze. Chyba maczuga. No, maczuga jest lepsza.
Znaczy, tamta klinga jest chyba szybsza.
Ale ta jest lepsza po prostu ta maczuga. O, barbarzyńca jakiś odblokowałem. Że mutacja barbarzyńca, co to daje?
O, dobra.
Charakter największy.
Very philosophical. Do you feel anything else?
Jak to uaktywnisz, to ci da po prostu boosta jakiegoś.
Podajesz szalewy. A. Nie wiem, co to znaczy, ale dobra.
Więc aktywuj po prostu i tyle.
No wezmę po prostu mutację, nie?
No, no, no. Dobra, idziemy pod dąb, bo wiesz, teraz jest noc.
Można, tylko chwila. Chwila, muszę bandażyk sobie skraftować. A, skraftowałem szybki bandażyk i lecimy.
Dobra. O, znalazłem, patrz, znalazłem coś.
To jest puszka chyba.
I've thought about this in circles for days now, and I've come to a decision.
Chyba da się wejść, ja nie chcę.
It's time to restart spacer development.
Oho, oho.
Gdzie my jesteśmy?
Almonent may not believe in it, but I know its potential.
Oj.
Though I must figure out how to return shrunk objects to their original
Ej, nie zauważył nas.
No to
size.
O dziwo.
idealnie.
The first step will be to address the particle
Powinniśmy to tak zatrzymać.
No to teraz tylko ujść z życiem i
transcription errors.
Oj!
It seems
chill.
Podchodzi do mnie.
almost certain that the irregularities are responsible for the failure during the demonstration.
No do mnie też, spokojna głowa.
Nieważne, idzie prosto w twoją stronę.
Nie jesteś w tym sam. O.
Please bring up all the lab data about the unknown particles.
Siema. Mini krzyżak łąkowy.
Happy to be of service. Notes will be prepared and delivered to your table in 4 hours or less.
Wykryto zagrożenie, Boże, mszyca. Znaczy nie mszyca, tylko roztocze.
4 hours? What are the chances for less?
Ja nie mogę.
Mszyca mnie atakuje.
Największy boss tej gry.
Estimate will be prepared in 2 hours or less.
Dobra, ja się nawalam z tym małym krzyżaczkiem łąkowym.
Suspicious beginning.
Pomożesz mi?
Dobra, chyba nie jest żadnym problemem. Ale pomogę ci tak.
No nie, nie powinno być z nim problemu.
Chodźmy.
Chodźmy.
O, Biedronka, chodźmy zabić Biedronkę.
I was a fool to attempt it myself.
No tylko, że ja nie mam seta.
A fool like Klein,
Chodź tu, Biedronka.
I heala.
Kaminsky, like Schmichter, like all of us.
Gdzie jesteś?
I am
Bije się z
O,
here in the
Biedronką.
już widzę.
backyard. Down in the backyard.
Dobra.
I mean, I am speaking to you from the backyard.
Oj, walnęła mnie.
I am
O kurde.
O.
tiny! I should gather my thoughts. This is a momentous occasion.
No i łatwiutko. Dziękuję wszyscy widzowie za oglądanie. Sekunda zabije ryjkowca. Dziękujemy wszystkim bardzo za oglądanie tego odcinka do końca. Ja byłem Timber Take. To był...
Amperion, siema. Cześć, cześć.
Dziękujemy wszystkim. Buzi, buzi.
No.